Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po bardzo, bardzo długiej przerwie. Dziś mamy pierwszy dzień sierpnia i postanowiłam, że przez cały ten miesiąc będę nagrywać dla Was filmy, a dokładniej będę pokazywać to, co dzieje się w Kapadocji właśnie w sierpniu. A będzie się działo naprawdę dużo. Będą koncerty, pokazy filmów, wystawy, będzie oczywiście pokaz balonów, na który oczywiście się wybieram. A dzisiaj jedziemy z córką na koncert oraz wystawę, a Was zabieram ze sobą. Wiecie, co się stało? Okazało się, że o tej godzinie żaden dolmusz nie podjeżdża pod Paşabağ, miejsce, gdzie odbywają się wszystkie koncerty. Dlatego wysiadłyśmy z córką z dolmusza przy głównej drodze, a teraz idziemy na piechotę.
Benim aklıma da gelmedi valla. İzleriz dedim, ondan sonra bir yere gider bir şey.
Belli olmaz kimsenin vermesi. Biraz daha
Alalım mı?
Evet, aslında bugün bir binse olur.
Hadi bin de gel abla.
Seni çok istiyor.
Ayıp.
O yer olmayabilir ya. Yer yok herhalde.
Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Czekałam z córką, żeby się troszkę ochłodziło. Trochę się ochłodziło, ale tylko trochę. Przyszłyśmy do muzeum na kolejną wystawę. Wracamy tutaj ponownie. Musimy tutaj wrócić, ponieważ można spróbować ebru, malowania. Natomiast ten pan, który udziela lekcji, jest tutaj od godziny 9 do 17, dlatego prawdopodobnie wrócimy tutaj jutro. A nie, jutro nie mogę, bo przychodzi do nas koleżanka na śniadanie. To w takim razie za 2 dni.
A tutaj jest miejsce spotkań starszych pań, sąsiadek, które często przesiadują sobie wieczorami. Tak wygląda to z drugiej strony.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek rano. Dzisiaj spotykam się z koleżanką, z którą nie widziałyśmy się 5 lat. To znaczy niedawno udało nam się spotkać na kawę, herbatę i plotki, ale było to zdecydowanie za krótko. Nie widziałyśmy się 5 lat, ponieważ tuż przed naszym wyjazdem do Szkocji Laura wyjechała z rodziną do Filadelfii. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy będziemy mogły pogadać dłużej, poplotkować dłużej przy dobrym tureckim jedzeniu.
A teraz moja zguba w Turcji. <laughs> Będziemy mieć bułeczki, açme, I poğaçy. Laura przyniesie też worek. A tutaj mamy masło orzechowe, dżem wiśniowy, acılı, czyli taki ostry sos do pieczywa, suszone morele, pomidory, dżem ze śliwek, który zrobiłam sama i trochę suszonych owoców i orzechów. A tutaj mamy pomidory z solą, oliwą i cytryną, grillowane oliwki, ser, ser topiony, czarne oliwki, jajka na twardo, ogórki, żółty ser i arbuz. Będzie jeszcze menemen, czyli turecka jajecznica i nie może zabraknąć tureckiej herbaty. Tak prezentuje się nasze tureckie śniadanie.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we wtorek rano. Wczorajsze spotkanie z Laurą, wczorajsze śniadanie z Laurą trwało 6 godzin. Wygadałyśmy się za wszystkie czasy, ale planujemy spotkać się jeszcze raz, tym razem gdzieś na mieście i z jeszcze jedną koleżanką. A dzisiaj wybieramy się z Sarą do Güray Müze ponownie na naszą lekcję malowania na wodzie. A Was zabieramy ze sobą.
I witamy się ponownie przy Güray Müze.
Abi sen zahmet, sen daha iyi yaparsın. Orada kartondan bir iki at da sönmesin. Tutmuş mu?
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we czwartek i tym razem witamy się na przystanku autobusowym. Dzisiaj jadę do Nevşehir lub jak niektórzy mówią do Nevşehir. Jadę na wystawę i jak zwykle zabieram Was ze sobą.
Alamayacağımın farkındaydım. Dedim ki çekemem dedim. Yani uçakta yok dedi, çekemem zaten. Nasıl aldım ben onu? Başkasının parasını çok kolay. Abi yani 3 gündür anladım.
Jechałam, jestem w Nevşehir, a teraz szukam taksówki, bo nie ma mowy, żebym mogła w tym upale przejść 3 kilometry. Sukces, znalazłam taksówki. A tutaj po lewej stronie znajduje się znienawidzony przeze mnie Urząd do Spraw Cudzoziemców. Okej, dojechałam, poradziłam sobie i wreszcie jestem na wystawie, o której marzyłam tyle, tyle czasu. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Idziemy. Fajnie, bo nie ma dużo osób.
Kochani, wystawa była przepiękna. Czekałam na nią aż 2 lata. Za pierwszym razem mieszkaliśmy u wujka, ponieważ remontowaliśmy nasz dom i po prostu nie było to możliwe. Natomiast za drugim razem udałam się do kościoła, do którego nie powinnam się udać. W całej Kapadocji są 3 kościoły pod tą samą nazwą i ja udałam się do tego niewłaściwego w ostatni dzień festiwalu i nie zdążyłam już potem dojechać do Nevşehir. Ale dziś udało się. Jestem pod ogromnym wrażeniem wystawy i miejsca, gdzie ją zorganizowano. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda Wam się przyjechać do Kapadocji i zobaczyć wszystko na żywo. Bardzo serdecznie zapraszam Was na Nevşehir Kültür Yolu Festivali. Dzień dobry, witam Was serdecznie w niedzielę, w ostatni dzień festiwalu. Niestety, my już jesteśmy w domu, już ponieważ z samego rana wybraliśmy się z synem na festiwal balonów. Niestety festiwal się nie odbył ze względu na kiepską pogodę, to znaczy bardzo mocno wiało. Zorganizowano coś w rodzaju pokazu ognia i za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało.
Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda festiwal balonów, to odsyłam Was do mojego filmu z zeszłego roku. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o festiwal, natomiast mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Zabieram Was na targ staroci, który odbywa się w Avanos.
Merhaba.